I'm getting sick of looking at this guy's face.
Czy to jest A W P?
Well, trust me, in these parts, he's as famous as...
Chyba. Dawać mi tutaj ammo. Mogę grać. I nagrywać jednocześnie.
Don't you reckon we should move on now?
Lecimy.
Gdzie są napisy?
Jakie napisy?
Gdzie można włączyć napisy?
W ustawieniach? Czekaj. Więc tak, wchodzisz opcje,
No.
yy, dźwięk i napisy.
O, widzę.
No dobra, digielek, emeczka. Nie ma tu, nie da się tutaj kupować, ulepszać broni jakoś, cokolwiek.
Nie. Chcesz kupować rzeczy.
First aid kit here.
No to...
To nie C S.
No tłumik bym kupił chociaż sobie do broni, tak?
Healing. Cover me, please.
Tłumik byłby dobry tutaj, ale no nie ma w tej grze.
No, potem ci podeślę link pod grę, którą bym chciał sobie kupić. Prawdopodobnie na przecenie.
I'm a reload.
Yy. Bo jest podobna do tej gry, tylko że o wiele lepsza, bo możesz kupować sobie tłumik i tak dalej. Bled w cztery coś tam. Zaraz zobaczę.
O nie, to jest to gówno.
Jakie gówno.
So the evac station's abandoned, and we're at the center of a zombie-filled building.
Jezu, nienawidzę tego.
On the bright side, we're all probably gonna die.
A, myślałem, że chodziło ci o grę. Hmm. Tędy?
Musimy zbierać kanistry do samochodu.
Do którego samochodu? Do tego?
Cedar's not gonna save us. Any ideas?
Gdzie czerwony punkt?
Hey, I got an idea.
Tak, tutaj na dole.
Jimmy Gibbs Junior ain't gonna mind if we borrow his stock car.
trzynaście?
He's a very generous man.
Panie, powalone.
Ha ha!
Rozumiem, że jeden kanister to horda zombie, tak?
All the way to New Orleans. Baby, that sounds like a plan.
All right, I'm betting the gas tanks will probably be empty.
Eee, horda cały czas.
We're gonna have to gas it up before we haul ass.
Aha. Ale musimy tylko zanieść, czy musimy podczas tego jeszcze zalewać samochód?
Zalewać.
Okej, a długo to trwa zalewanie? Krótko.
Let's get some gas.
Trzy sekundy.
Dobra. Póki można...
Boomer! I got a can. Jockey!
Oh, got a can.
Najlepiej jakbyś rzucał te kanistry do, pod samochód i później byśmy, byśmy, byśmy to zalewali.
No.
I feel like I'm gassing
Ja już zalewam.
Najlepiej to zrobić na koniec.
No dobra.
Trzeba jak najszybciej te kani-, po te kanistry iść.
You do know you shooting me, right? I got one. I'll be driving you real soon, girl.
Dobra. A zalewać w tym samym czasie też by się chyba przydało trochę.
Come on, come on, come on, come on. Fill it up here.
A kto to wymyślił, żeby trzynaście aż?
We still need ten more.
Jeszcze musimy wchodzić na jakieś góry przeznaczenia. Nie wierzę.
Czy jak tank będzie?
O kur... O shit! O, pomocy! Góra, góra, góra. Dobra, leżę. A nie, dobra, umieram. Bo mnie boomer bije, znaczy... Biją mnie. O, nie żyję. No cóż. No, bywa. No niestety.
Got it.
Nie pykło. Dobra, ja, ja krótkie Z W.
I got a can.
I hear one of those jockeys. If I see it, I'm gonna shoot the shit out of
Cholera, bo to...
Dobra.
Jockey on me!
Dobra, przeżyjesz ze R D spokojnie. Będą ciebie podnosić. Miejmy taką nadzieję.
Nie, tank jest.
Nie no, super.
Watch out!
Świetnie.
Shoot it! Shoot it!
Giń, cwelu!
Somebody want to lend me a hand here?
Nie zginął.
Dobra.
I got one.
No nie, no Jackie mnie wziął.
Hey, got a can.
Watch out!
Hey, can somebody watch my back? I'm gonna heal.
Dobra, szybki heal. No nie, no serio. Dobra, szybki heal.
Oh, yeah.
Dobra, idealnie.
I got this one.
Dobra, to damy jak najbliżej.
Look out now! Hey, I'm reloading.
Tak, tyle spokoju.
Dobra.
Got a can.
Mam minę. Żeby użyć.
Yeah, I hear one of them spitters.
No nie!
Co jest?
Dobra, żyję, żyję. Dobra, za- jak tam stoisz, to już zalewaj. Myślę, że zaczniesz biegać po te kanistry.
Dobra. Znaczy biegłem, biegnę, biegam, biegam cały czas, bo tutaj leżą obok.
A, dobra.
I je zaniosę tutaj po prostu, nie? Żeby one były bliżej po prostu, wiesz, o co chodzi.
Ja.
O, duży jest, duży jest, duży jest, duży jest.
Dobra, tankiem, tankiem się trzeba zająć. Idę.
No właśnie, ja się nim zajmuję, bo on biegnie prosto na mnie.
A gdzie, gdzie tu się schodzi?
Po schodach. To, że skubany na mnie się uwziął. Kurwa, no nie bij mnie, zombiaku. Kurwa, nie na... Ja. Gówniak jakiś mnie goni. Dobra, zablokował się.
He, zablokował się!
Można, można nawalać, ile wlezie, ale rzucać może dalej. O, dobra, odblokował się. Krótko, bo zostałeś sam.
Znowu?
Tak, przykro mi. A mnie położyli niestety.
E, może jakoś zejdę tu na dół? Chyba nie. Żyję! Dobra, gdzie jesteście?
Tutaj. Jestem tuż za tobą.
Dobra, widzę cię. Już cię podnoszę.
Dobra. Tank, tank, tank. I pali, pali, pa.
Dobra, spadł! Nie żyje, nie, ginie.
Nie żyje? Zajebiście.
Okej.
Hey, don't worry, don't worry. Ain't nothing but a
Chodź, pomogę ci.
Okay.
scratch.
Żyjemy.
Dziwo. Dobra, ty ich leś, ja ciebie będę starał się osłaniać.
Się podnieś, podnieś się.
Yep, I got plenty.
Gdzie ona jest? A tutaj leży.
I don't mean to be scaring you, but you go down like that again, that's it.
Chłopie, schowała się tak przy nich, że ja nawet nie wiedziałem. Ty, apteczka, apteczka, apteczki. O kurwa.
Oh, damn.
Nie bijcie mnie, no. No znowu leżę, serio.
No jestem za wysoko.
Do... Duży z łapą jest. No tylko ja i ty zostaliśmy, nie żeby coś.
Still use a hand over here.
A ty, ty leżysz.
No. Dlatego mówię, że tylko my tak na, jakby zostaliśmy.
A, okej.
Okej, no dobra. Ale dobrze było.
Dobra, nie żyję.
O kurwa, zombiaki.
Hey, got a can.
Ow! Hey!
No wybacz koleżanko, no ale tak mi stanęłaś, no.
I got one.
Reloading here!
Ja pierdolę. Musi ktoś przyjść.
Dobra, gdzie jesteś?
Bo spadnę. Musi ktoś mnie wciągnąć.
Dobra. A gdzie jesteś?
Jestem po lewej stronie, tam gdzie, wiesz, rozdzielaliśmy się.
O. Dobra. Chodzę.
Nie wiem, jak to się stało, naprawdę. To jest strasznie głupie. Dobra, wciąga mnie już.
O.
Jak ci idzie?
Dobrze.
This is, uh, such an honor. Man, never in my wildest dreams did I think I'd be dancing with Jimmy Hitchcock.
Hey, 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 hey. Seriously?
Dobra.
Dobra, można zalewać powoli, już zbierać te kanistry.
Dobra.
Reloading!
Reloading! Got a can.
No nie, no gówniak mnie wziął, serio.
We still need ten more.
Dobra, trzy są wlane.
Wlewaj, wlewaj, wlewaj. Ja już idę po te ostatnie białe.
Healing. I'll be driving you real soon, girl.
Dobra.
A nie tędy.
First aid kit here. Just keep shooting. Wait a second.
Szybko, szybko, szybko.
I gotta heal. Charger!
Charger do mnie idzie.
Good.
Kill him, man. Kill him. First aid here.
Jest duży. Gdzie jest tank?
Nie wiem. U mnie.
I got this one. Go!
On nie wie, co się dzieje.
Git.
Come on, hurry up, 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 up.
O, idzie do mnie. Jednak wie, co się dzieje.
Jedna, jednak wiek, wiek to mu rzucił.
Dobra, nie żyje.
Dobra, ja zalewam.
Come on, come on, come on, come on. Fill it up here.
Cover me, please.
To jest.
Smoker! Got a can. I can't wait to get behind the wheel of you dumb one.
Dobra.
I got some ammo right here.
Lecimy, lecimy.
I got this one.
A co, tylko ja mam za zalewać? Czy mi będzie gdzieś podawał?
Ja ci tam przynią-, ja ci przynoszę te kanistry.
Dobra, dobra. Kurwa. Biorą mnie z każdej strony.
Dawaj, zalewaj, zalewaj.
No dobra, musiałem się pozbyć tego
I feel like I'm gassing toilet.
Got another can in the tank.
typa, co mi je językiem mnie przyciąga.
I got one. I got five more. All right, just three more.
One more for the gas tank.
Tam został ostatni biały gdzieś.
Just two more.
A jeden biały się został.
Aha.
Możliwe.
One more can do it.
No.
Pilnujcie auta.
Dobra.
Ja wam to zrzucę. Chyba.
Gotta reload.
No tutaj troszeczkę hordy idzie, nie powiem.
O, Pantera mam.
Gotta reload.
Pomóż ci?
Żyję, żyję. Już go zutylizowałem.
Dobra.
Reloading!
O!
Dobra, czekam. Czekam na rzut. Dobra.
Hey, got a can.
Jest. Mamy.
Let's go!
Chyba tego nie przeżyję.
Żyję. Ty, ale to nie jest samochód na cztery osoby, to jest maksymalnie na dwie. Ale ładne slow-mo.
Nie zdążyłem dobiec do auta, ale zliczył, zliczył jako...
Kozak. No.
A, jednak zginąłem.
O, ku pamięci, lisek. <laughs> Co, to koniec już?
E, To jest pierwszy akt skończony. W sensie...
A, no cóż, przykro mi, zginąłeś. Niestety, dalszą przygodę będziemy... No, bez ciebie grali. <laughs> Nie no, odrodzi się przecież. Dobra, pomijasz czy co?
Czekaj, statystyki.
Dobra. No tak w miarę porówno.
Tanka żadnego nie zabiłem, co? Przecież, przecież ich tak klepałem.
Ale widać, że niewystarczająco.
Najmniej odniesionych obrażeń.
O.
Coach, jestem najgorszy.
Zabiłem jedną wiedźmę, jestem najlepszy. Haha.
Strzały w głowę, coach, dziewiętnaście procent. Ja szesnaście.
Ogólna celność u mnie trzydzieści. Tak jest. Jakieś pięć procent do czegoś miałem.
Się zombiaku. Podczas kręcenia tego filmu.
Jakiego filmu?
To jest film. Znaczy film, wiesz.
No, a... Film filmem, no ale... Gra gierką, nie wiadomo o co chodzi. Co, zaczynamy kolejny akcik.
Dobra, mam. Tak. Ścież, ścieżki losu.
No dobra. Dobra, dobra.